Arkadiusz Błaszczyk, druga część magazynu sportowego w Radiu dla Ciebie. Ze mną w studiu nasz stały ekspert Tomasz Sokołowski. Witam Cię, Tomku, po przerwie.
Kłaniam się.
Kłaniamy się i witamy z naszym kolejnym gościem. Przy telefonie obrońca Wisły Płock, Jakub Rzeźniczak. Cześć Kuba, jesteśmy już na antenie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzisiaj rozmawiamy dużo, dużo o reprezentacji, ale wcześniej no, musimy zapytać Cię o Twoją najbliższą y, przyszłość, która wyjaśniła się w ubiegłym tygodniu. Y, zostajesz w Płocku na kolejny sezon. Powiedz, czy y, były to trudne negocjacje, bo tak od dłuższego czasu już podpytywaliśmy i prezesa, i dyrektora sportowego i, i trochę to trwało, zanim y, poznaliśmy Twoją przyszłość.
No, same negocjacje trwały, myślę, że około kilku dni i, i poszło bardzo szybko i sprawnie i doszliśmy do, do porozumienia, bo, bo myślę, że obydwie strony były e, zainteresowane tym, żeby tą umowę przedłużyć, więc pozostała kwestia tylko dogrania warunków. E, Poszło to dosyć szybko i, i zostaje w Płocku na kolejne dwanaście miesięcy.
Tak,
Czyli to można powiedzieć, Kuba, że można powiedzieć na, czy to na zakończenie, czy na zwiążesz się z Płockiem już, tak można powiedzieć? Chcesz może.
Powiem szczerze, że no, czemu nie? Widzę, że ten klub tak pomału się zaczyna coraz bardziej rozwijać. Powstaje ten nowy stadion. Ja już byłem świadkiem powstawania jednego stadionu na Legii Warszawa i, i teraz widzę, jak ten stadion tutaj się buduje. Myślę, że to pociągnie za sobą kolejne zmiany, zmiany w klubie i że ten klub się będzie dalej rozwijał i na pewno chciałbym być częścią tego, tego, tego projektu, bo wiadomo, że, że jak powstanie stadion, to na pewno to zainteresowanie też piłką, mam nadzieję, tutaj się zwiększy i, i, i też uda nam się przyciągnąć kibiców tutaj na stadion.
o, czyli z- związany już nie tylko jako piłkarz, czyli po karierze również jako e, Kuba Rzeźniczak, e, trener, scout czy, czy, czy menedżer. Jak, jakie, jakie masz plany, takie długofalowe?
To znaczy na pewno nie chcę być trenerem. Już wielokrotnie to podkreślałem, że akurat dla mnie jest to bardzo ciężki kawałek chleba i ja osobiście trenerów podziwiam, no bo ich praca jest niestety mało, mało stabilna, że tak powiem, szczególnie tutaj, tutaj w Polsce, a, a, a kosztuje ich to na pewno bardzo wiele pracy, bardzo dużo czasu na to poświęcają, a, a ja jednak no, siebie w tym, w tym nie widzę. Bardziej, bardziej wiążę to, to, to z jakimiś funkcjami zarządzającymi lub bycie menadżerem piłkarskim. No tam, że tak powiem, małe przygotowania ku temu pomału, pomału robię i, i po prostu zobaczymy, na ile zdrowie pozwoli, żeby, żeby w tą piłkę grać, bo będę chciał grać jak najdłużej na tym najwyższym szczeblu.
O, na razie, na razie na formę nie ma co narzekać, jesteś jednym z kluczowych piłkarzy Wisły Płock. Tak jeszcze kończąc temat twojego y, przedłużenia kontraktu, Kuba, chciałem zapytać o, y, o to, w jaki sposób to się wszystko odbyło, bo Wisła ogłosiła y, tę umowę z dużą pompą Powstał nawet taki filmik z twoim udziałem w stylu Jamesa Bonda.
Ale premiera najnowszego Bonda jest przekładana, tak?
Powiedz... <laughs>
Tutaj nie było przekładania nowego kontraktu.
Tak. Tymczasem, tymczasem Bonda zobaczyliśmy już wcześniej. Powiedz, jak, jak czujesz się w takich produkcjach i, i, i czy to w ogóle był pomysł, żeby w taki sposób to ogłosić?
Znaczy pomysł działu marketingu tutaj w Płocku muszę chłopaków bardzo pochwalić, bo, bo oni też robią niesamowitą tutaj robotę, robotę w klubie i, i ten filmik, można powiedzieć, jest takim tego, tego podsumowaniem. Też bardzo szybko to i sprawnie zajęło, co, co do mojej osoby, no to już troszeczkę wprawę mam, bo kiedyś robili, była robiona ta akcja przy promocji koszulek Legii Warszawa, gotowi do walki, z tego co dobrze pamiętam, i, i też już był filmik troszeczkę inny, ale, ale też, też tam grałem główną rolę, więc, no więc nie była to, nie było to nic nowego i muszę przyznać szczerze, że dobrze się w takiej roli czuję.
Tak, ale trzeba przyznać, że, że faktycznie Wisła Płock sobie coraz tak odważniej poczyna w mediach społecznościowych. Widać tam jakąś, jakąś zmianę. Kuba, obiecuję, że do, do, do Wisły jeszcze wrócimy, ale wcześniej chciałem zapytać cię o twoje wrażenia po, po ostatnich meczach reprezentacji Polski. Czy, czy Paulo, Paulo Sousa przekonał cię po tych pierwszych meczach jako selekcjoner? Jakie są twoje wrażenia?
Takie, takie w sumie mieszane, bo, bo no ja też się nie spodziewałem, że, że od razu tu będzie wszystko widoczne i od razu będziemy grali niesamowicie dużo lepiej niż to było za, za trenera Brzęczka. No na pewno zmiany w ustawieniu, dużo zmian też personalnych, sporo, sporo nowych zawodników. No generalnie no same mecze no chyba stylem nikogo nie powaliły na kolana, ale, ale tak jak mówię, myślę, że trenerowi trzeba też dać czas, też musi poznać lepiej wszystkich zawodników. Też chyba sam mówi na konferencjach, że, że, że niekoniecznie tam ze składem w każdym spotkaniu trafiał, ale tak myślę, że z meczu na mecz i z zgrupowania na zgrupowanie będzie, będzie coraz lepiej i, i myślę, że dla nas najważniejsze jest to, jaką kadrę zobaczymy w czerwcu, tak?
Kuba, nie, na pewno niejednokrotnie oglądałeś spotkania ostatnie kadry, a spodziewałeś się po nowym trenerze tylu zmian, nawet co do ustawienia i to personali, że tak to w takim krótkim czasie tyle zmian i właśnie i można powiedzieć, no wróciło wszystko, tak? Tak jak powiedziałeś wcześniej, że no nie liczyłeś na, na wiele po kadrze, ale nie sądzisz, że za dużo tego wszystkiego w tak krótkim czasie.
To znaczy, no, trener, trener decyduje, tak, tak chciał i, i tutaj myślę, że nie ma też co krytykować. No, no, do tej pory nie było najlepiej i myślę, że trener chciał po prostu zmienić, spróbować też kilku nowych zawodników. Myślę, że ta kadra teraz z tygodnia na tydzień się będzie bardziej krystalizować, bo, bo też będą ci zawodnicy oglądali, oglądani w tych meczach ligowych. Co do zmiany ustawienia, to, to wszyscy mówią, że właśnie to ustawienie trójką obrońców to, to przyszłość piłki i myślę, że Paulo Sousa też, też to wprowadzi. Mi osobiście Ono się bardzo, bardzo podoba, ale bardziej ta wersja taka ofensywna, jak chociażby było w meczu z Anglią, gdzie w pierwszej połowie graliśmy, można powiedzieć, bardzo defensywnie, a w drugiej połowie graliśmy już troszkę bardziej odważnie i, i to ta trójka, trójka obrońców już to, to ustawienie grą trójka obrońców już się bardziej, bardziej sprawdzało i dawało więcej możliwości w ofensywie.
Mhm. Też jako, jako doświadczony obrońca y, patrzysz na to, jak to właśnie wygląda z, z tyłu.
Bo Wisła Płock też na początku, może nie na początku, jakiś czas grała właśnie trójką, znowu później czwórką grają, tak, Kuba?
Y,
To, to też możesz, namacalnie możesz to powiedzieć, tak? Że tutaj zetknąłeś się z jednym i z drugim tutaj stylem.
Zetknąłem się. Myślę, że też do tego ustawienia są potrzebni odpowiedni wykonawcy. Jakbym miał tutaj patrzeć na naszą drużynę, to, to akurat my jak zaczęliśmy grać tym, tym ustawieniem, to nie do końca mieliśmy e, tych wahadłowych takich, bo u nas to byli bardziej boczni obrońcy, którzy, którzy grali na wahadla. Myślę, że taki zawodnik, który gra na tej pozycji, musi być usposobiony i bardzo dobrze ofensywnie i, i, i nieźle defensywnie, więc, więc u nas może po, po prostu e, tego, te, tego brakowało, ale w każdym myślę, że są zawodnicy, którzy na tych pozycjach mogą się doskonale, doskonale odnaleźć.
tak też patrzymy, oceniamy też indywidualnie y, poszczególnych zawodników. Tak zastanawiam się, czy, czy powinniśmy aż tak daleko iść z takimi indywidualnymi ocenami, bo na przykład jeden z, jednym z piłkarzy, którzy tak najmocniej oberwali po tym zgrupowaniu, to właśnie obrońca y, Michał Helik. Zastanawiam się, czy na ile mieć do niego pretensje, a na ile mieć pretensje do tego, że no właściwie wszyscy trochę czuli się jak nie w swoich butach, może tak, w, tej, w tym ustawieniu.
Znaczy ja bym do Michała nie miał, nie miał pretensji, myślę, że też miał, na pewno jakaś, jaka, jakaś trema mu towarzyszyła, no bo, no bo wiemy, że, że w kadrze akurat dużo inaczej się gra. Ja też to do tego doświadczyłem, jak byłem, byłem młodszy i, i, i też, też to taka presja i, i, i napięcie jest dużo większe. No Michałowi przydarzył się ten błąd w meczu z, tutaj z Anglią i ten, ten rzut karny, no ale też nie wyciągałbym ku temu daleko idących wniosków. Też, też za Michałem przemawia to, że w klubie gra tą trójką obrońców i, i, i może też dostał szansę, szansę od pierwszej minuty, więc, więc no tutaj bym, bym, bym jak, jak jakoś Michała też nie obwiniał, bo, bo, yy, no bo zdarzyło się po prostu. To, to, to jest gra błędów, jakby nikt błędów nie popełniał, no to, to samo zero zero by zawsze było.
Gdyby, gdyby, gdybyśmy jutro grali ze Słowacją już mecz na Euro i wszyscy byliby zdrowi, powiedzmy, jak, jak ty widziałbyś taką, takie ustawienie w defensywie w tym momencie, takie optymalne po tych trzech meczach?
To znaczy, no dla mnie Bartek Bereszyński, Kamil Glik i Bednarek na tą chwilę.
Taką trójkę bym wystawił.
Okej.
No i na prawym wahadle na pewno bym Jóźwiaka wystawił. Myślę, że to też troszeczkę błąd i chyba wszyscy to wiedzą, że, że to też, tak moim zdaniem też jest, że, że Jóźwiak nie zagrał od pierwszej minuty właśnie w meczu z Anglikami, bo, bo moim zdaniem jest to akurat taki naj, największy wygrany tego zgrupowania.
Tylko ja jeszcze bym dodał do tego ustawienia Bereszyńskiego, żeby był też był aktywny w ofensywie, bo nawet y, grając później z Anglią, to on miał jeszcze w, po bramce straconej, on miał jeszcze w ofensywie, miał akcję, gdzie mógł, y, zabrakło niewiele, a powinien lepiej dograć do bodajże do Grosickiego. Czyli w ofensywie on też może dać, grając nawet w tej trójce.
Tak, tak, on, on bo, bo w klubie gra na tej prawej obronie i ma tę inklinację, żeby się podłączać, więc, więc to jest akurat fajne, że jak gra się trójką obrońców, to jeden z tych środkowych może, może uczestniczyć bardzo, bardzo odważnie w tych akcjach ofensywnych, bo zawsze jest to, to zabezpieczenie w postaci dwóch kolejnych stoperów, którzy zostają.
Mhm.
Na przykład z meczu z Węgrami, Kuba, nie wiem, czy się zgodzisz, jeżeli oglądałeś to spotkanie, no w pierwszej części właśnie był mało widoczny w tej ofensywie, dopiero w drugiej części tak naprawdę był tym, który no dużo dawał w ofensywie.
No tak, myślę, że akurat ta, ta pierwsza połowa z meczu Węgrami to było najsłabsze czterdzieści pięć minut z tych, z tych trzech spotkań i no i też Bartek tak bardzo dosyć ostrożnie, myślę, że też to było takie poznawanie tego ustawienia, bo on też na co dzień w tym ustawieniu yy, nie gra i, i myślę, że to też na to potrzeba czasu, żeby się tego nauczyć, no bo wiadomo, że chłopaki to trenowali na treningach, ale kilka treningów to moim zdaniem zdecydowanie za mało.
A jeszcze jednak, Kuba, wypowiedź trenera Sousy, że nie tylko w meczu z Andorą będzie próbował trójki napastników, czyli Piątek, yy, Milik i Lewandowski. Czy ty ewentualnie w innych spotkaniach widzisz moż- możliwość takiego ustawienia?
W sensie trójką napastników, tak?
Tak, no.
Myślę, że z tymi troszeczkę słabszymi rywalami jak najbardziej, no a z tymi takimi stopu to już niekoniecznie.
Tak, zastanawiam się, mówi, mówiłeś o Jóźwiaku, który jest e, według ciebie największym wygranym tego zgrupowania. Ja się pod tym podpisuję. E, kilku jeszcze takich piłkarzy można by wybrać, e, takich pozytywów po, po tym trójmeczu. Tak sobie myślałem, myślę, że Grzegorz Krychowiak na przykład, często się go krytykuje. W, po tych trzech meczach wydaje mi się, że trudno sobie to wyobrazić bez niego. Kamil Glik, o którym mówiliśmy, że szczególnie jak zobaczyliśmy skład na mecz z Węgrami, że jest to powoli zmierzch jego w reprezentacji. Tymczasem on wrócił i okazuje się, że wciąż jest dla niej piekielnie ważny. Gdzieś tam się, Kuba, z tym zgadzasz, czy może jeszcze masz takich swoich wygranych innych tego zgrupowania?
Nie, zgadzam się z tobą akurat. No myślę, że w reprezentacji zawsze potrzebny jest trzon z tych, stworzony z tych doświadczonych zawodników i, i właśnie zarówno Kamil w obronie, jak i Grzesiek Krychowiak w pomocy są takimi postaciami, które powinni stanowić fundament tej reprezentacji. I troszeczkę ta krytyka na Grześka spada z wielu stron, ale, ale no on gra na, na szóstce, tak? A, a wiele osób od niego oczekuje, żeby on też kreował, strzelał i, no i Bóg wie, co jeszcze robił. A, a jak chociażby w meczu z Anglią on, on pokazał, że potrafi się utrzymać przy piłce, tą piłkę od tyłu, od tyłu rozegrać i myślę, że swoje zadania wykonywał bardzo dobrze. No a akurat Kamil Glik to, to klasa, klasa sama w sobie i, i no też widać, że, że on w tych meczach tą obronę bardzo dobrze trzyma i on jako ten centralny z tej trójki czuje też się bardzo dobrze, no bo, no bo też może asekurować tych dwóch skrajnych środkowych obrońców.
Tak zastanawiam się jeszcze, jak, jak, jak te trzy mecze wpłyną na, na teraz na decyzję Paulo Sousy, bo poznaliśmy na początku taką szeroką listę trzydziestu pięciu nazwisk i zastanawiam się, czy, czy, czy Paulo Sousa właśnie poruszał się będzie wśród tych nazwisk, czy jednak te wydarzenia w tych trzech meczach zmuszą go do dalszych poszukiwań. Nie wiem, jak uważasz, może tobie na przykład brakuje kogoś w tej szerokiej, na tej szerokiej liście.
No na pewno, myślę, że na pewno jeszcze będą brani pod uwagę, pod uwagę zawodnicy, którzy pojawiali się za trenera Brzęczka, jak chociażby Sebastian Walukiewicz i, i Kędziora, tak, z Dynama Kijów, więc myślę, że są to zawodnicy, którzy mogą być rozpatrywani, jeśli chodzi, chodzi o obronę. I no oczywiście może się ktoś pojawić, kto, kto nagle wystrzeli z, z formą w tym okresie przed mistrzostwami i myślę, że wtedy również trener Paulo Sousa może wziąć takiego zawodnika pod uwagę.
A Kuba, ale ty wyobrażasz sobie, że na przykład, bo wiemy, że tutaj Piątek ma w Hercie różnie tam z jego formą jest, czy Milik, nie wiadomo też, pół roku nie grał, teraz odbudowuje się w Marsylii, że jak będzie po prostu ich taka forma, ty wyobrażasz sobie, żeby ich nie zabrać na Mistrzostwa Europy? A kogoś innego poszukać?
No myślę, że myślę, że jeśli, jeśli będą grali, no to, to, to powinni pojechać, no bo jednak też nie mamy takiego szerokiego wyboru, jeśli chodzi o tą pozycję napastnika i tych ofensywnych zawodników, a, a, no, a są to zawodnicy, którzy, którzy jednak no, no mają wielkie umiejętności i, i myślę, że akurat ich nie powinno zabraknąć na tych mistrzostwach.
Bo też właśnie takie nazwisko mi przychodzi, gdzie będziecie właśnie teraz grali z Piastem Gliwica, gdzie jest Jakub Świerczok,
No tak, zgadzam.
który dobrej dyspozycji jest ostatnio w klubie.
Tak, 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 tak. Kuba, Kuba Świerczok też jest w bardzo dobrej dyspozycji. No myślę, że jak podtrzyma tą, tą formę, którą miał, miał teraz na początku roku, no to, no to na pewno też będzie jego kandydatura rozpatrywana w sensie w kontekście powołania i, i no też już od trenera będzie zależało, bo wiadomo, że jest jeszcze Świderski, który też strzela bramki, bramki w Grecji, no i, no i ten wybór, ten wybór będzie, będzie dosyć spory, ale, ale tak, tak, tak jak też podkreśliliśmy, jeśli chcemy grać czasami trzema napastnikami, no to tych napastników w kadrze też musi być przynajmniej, myślę, pięciu, sześciu.
To tak jeszcze kończąc chyba panowie temat, temat kadry, też trochę z innej beczki chciałem, Kuba, cię zapytać na, na ten temat, bo jesteś też y, y, osobą, która jest bardzo aktywna w, w mediach społecznościowych, na Twitterze, też, też komentujesz y, wydarzenia. Mm, I chciałem zapytać cię o atmosferę wokół tej kadry, bo, bo faktycznie liczyliśmy, że przyjście Paulo Sousy na początku tak było, faktycznie zrobiło się trochę cukierkowo. E, atmosfera zrobiła się lepsza niż za późnego Brzęczka, że, że tak powiem. Jak to oceniasz teraz? Bo wystarczyło kilka takich momentów zapalnych, na przykład, nie wiem, nie ob- gra Roberta Lewandowskiego z Andorą. E, część chciała, żeby sobie odpoczął, przez to e, złapał kontuzję, mnóstwo jakichś najróżniejszych komentarzy. Jak ty oceniasz w ogóle e, to, co się dzieje właśnie w opinii publicznej teraz wokół, wokół kadry?
No, to znaczy my lubimy sobie też szukać problemów i, i, i myślę, że akurat Sousa się powinien do tego też zacząć powoli przyzwyczajać, że, że, że akurat u nas w Polsce jest bardzo łatwo z takiej bardzo dobrej atmosfery zrobić bardzo złą, ale to, tak jak mówię, no, no teraz było kilka takich rzeczy, które tak można powiedzieć były na językach, no bo był właśnie temat tej kontuzji Roberta Lewandowskiego. Akurat ja tutaj troszeczkę bym stawał w obronie trenera i, i, i no ja też bym go, go wystawił. No Robert strzelił dwie bramki, a nie wiadomo jak ten mecz się skończył, gdyby, gdyby Robert nie grał, a, a, a kontuzję równie dobrze można złapać na treningu, co nawet myślę Tomek potwierdzi, że, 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 że często ta gra na treningu jest dużo bardziej ostra niż, niż na samych meczach i, i tutaj myślę, że to nie jest akurat wina, wina trenera. Dodatkowo doszła, doszło, doszedł też temat tych, tego, tego klękania przed meczem, więc te, te, te tematy się cały czas, cały czas pojawiają, ale, ale myślę, że trener i, i sama drużyna musi, musi robić swoje, bo, bo też wiemy, jak to jest w piłce, że często jesteś tak dobry jak twój ostatni mecz, więc trzeba, trzeba patrzeć na kolejne spotkania.
Tak.
Ten mecz, szczególnie ta druga połowa meczu z Anglią, z Anglią, myślę, jest fajnym prognostykiem przed kolejnym zgrupowaniem i na tym powinniśmy się skupiać.
Tak, no i dobrze, dobrze sobie zdać sprawę, że, że, że komentarze w internecie są e, do pisania, nie do czytania w, w pierwszej kolejności. E, jeszcze, no właśnie, obiecaliśmy, Kuba, że wrócimy do, na krajowe podwórko. E, jutro o takiej dziwnej porze, dwunasta trzydzieści, gracie e, z Piastem Gliwicem, to już Tomek e, wspomniał. E, wy macie ostatnio pod górkę, Gliwiczanie z kolei w czterech ostatnich meczach dziesięć punktów. Można powiedzieć, że są w gazie. To jak oceniasz w ogóle szanse wasze w tym starciu?
Znaczy, no, wychodzimy wygrać, tak, no, no można powiedzieć, jeśli popatrzę na te ostatnie nasze, nasze wyniki, no to można powiedzieć, sami sobie zrobiliśmy pod górkę, bo, bo wystarczy wspomnieć mecze, nie wiem, z Wisłą Kraków, ze Stalą Mielec, czy, czy tutaj u siebie nawet z Rakowem, które, które moim zdaniem powinniśmy wygrać, a, a sami sobie skomplikowaliśmy te spotkania i potraciliśmy bardzo dużo punktów, a gdybyśmy te mecze wygrali, to nasza sytuacja byłaby dużo, dużo, dużo inna, więc
A teraz już z perspektywy czasu, czym to jest spowodowane, że prowadzicie szczególnie w Mielcu czy z Rakowem i w końcówkach i też taki dziwny mecz właśnie z Wisłą Kraków. Czym to spowodowane, że troszeczkę koncentracją, czy tutaj?
nie mam pojęcia, no też, też myślę, że jak byłeś piłkarzem, to, to nieraz się takie mecze zdarzały i potem każdy się zastanawia, o co chodzi, no.
Tak. Tylko wiesz, Kuba, raz może się zdarzyć, ale jak jest, jak jest ciągłość, wiesz, że no to właśnie w tym momencie no trzeba coś, nie wiem, dołożyć więcej, czy tej koncentracji, czy zaangażowania, żeby właśnie takie mecze spod kontroli nie uciekły wam. I punkty szczególnie.
Tak, myślę, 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 że troszeczkę chodzi może nie tyle o koncentrację, co, co taką, taką siłę też zespołu to i tą siłę psychiczną, że, że w momencie, gdy nawet, nie wiem, prowadzimy dwa zero i tracimy bramkę na dwa jeden, no to, to cały czas prowadzimy, a my wtedy yy, myślę, że za bardzo troszeczkę się, no t- tak bym to bardziej nazwał, że, jak, że jako zespół tą pewność siebie chyba troszeczkę, troszeczkę ona, ją tracimy, zaczynamy się cofać i czego efektem jest, jest kolejna, kolejny stracony gol, czy, czy, czy nawet dwie bramki, jak jest w meczu z Wisłą Kraków.
Traci ta pewność siebie?
I, i myślę, że na tym musimy popracować i to jest jak najbardziej do, do poprawy, żeby, żeby tego błędu w kolejnych meczach nie, nie popełniać. Po prostu jak zdobywamy bramkę na jeden czy na dwa zero, to po prostu dalej grać swoje i, i żeby to nie miało wpływu na, na nasze nastawienie.
To jeszcze, jeszcze jeden wątek, Kuba. Teraz no, wszyscy zmagamy się z, z pandemią. Wisła Płock też jest drużyna, którą wirus mocno do, doświadczył. Czy, nie wiem, czu, czu, czuć jeszcze jakieś skutki tego, tego wirusa w drużynie? Jak, jak ty sam oceniasz po, po sobie, po, po tym czasie to wszystko, bo, bo, bo faktycznie Wisłę to mocno też dotknęło.
Tak, ale z czego co pamiętam, to było chyba na początku listopada, więc, więc już sporo czasu minęło i minęło i myślę, że to akurat nie ma teraz żadnego wpływu na naszą, na nasze, na naszą grę, ani na nasze przygotowanie.
Tak. No to już tak, to już.
Na swoim przykładzie nie powiem, bo jeszcze chory nie byłem na całe szczęście i, i, i udało mi się na razie wirusa, wirusa uniknąć, ale, ale tak jak nawet tutaj z chłopakami rozmawiamy, to, to, to nikt już żadnych dolegliwości po tej chorobie nie odczuwa.
Na koniec jeszcze ostatnia rzecz. Powolutku będziemy, będziemy kończyć. Z Tomkiem jeszcze skomentujemy jutrzejszy hit kolejki. Legia kontra, kontra Pogoń, lider kontra wicelider. Też jako były zawodnik Legii. Uważasz, że, że w tym meczu się właściwie rozstrzygną losy mistrzostwa? A może już są rozstrzygnięte?
Znaczy rozstrzygną się, jak Legia wygra. Jak będzie remis, no to myślę, że też No mimo wszystko Legia, Legia sobie wówczas nie da tego już mistrzostwa odebrać, a, a jeśli wygra Pogoń, no to myślę, że jeszcze wszystko się może wydarzyć.
Jakub Rzeźniczak, obrońca Wisły Płock, był gościem magazynu sportowego. Wielkie dzięki, Kuba, powodzenia z Piastem jutro.
Bardzo dziękuję. Do widzenia, trzymajcie się.
No, wszystkiego dobrego.
Tak, Tomek, obiecaliśmy jeszcze, że, że mm, będziemy mieć ważne ogłoszenie. Chcielibyśmy y, powiedzieć Państwu, kto został nominowany w plebiscycie Radia dla Ciebie na sportowca marca y, na Mazowszu. Otóż y, są to Jan Błachowicz, zawodnik M M A, który w marcu obronił tytuł Mistrza Świata U F C, Paweł Wiesiołek, lekkoatleta, brązowy medalista halowych Mistrzostw Europy oraz Piotr Nowakowski, siatkarz Werwy Warszawa, która awansowała w tygodniu do półfinału play-off Plus Ligi i pozostaje w grze o Mistrzostwo Polski. Szukajcie Państwo szczegółów na naszej stronie R D C kropka P L, tam sylwetki nominowanych oraz lada moment, już za momencik ruszy głosowanie, które potrwa do dwunastego kwietnia. Zatem klawiatury macie Państwo przed sobą i głosujemy. dwunastego kwietnia poznamy zwycięzcę plebiscytu na sportowca marca. Tomku, mamy jeszcze dwie minutki dokładnie, więc wróćmy na koniec do tego meczu, który nas czeka w ten weekend. Hit kolejki, Legia kontra, kontra Pogoń. Powiedz, jak, jak ty oceniasz szanse w tym meczu i czy no właściwie sytuacja będzie już jasna po tym, po tym starciu.
No na pewno, to chyba jedna i druga drużyna sobie zdaje sprawę, że tutaj no wygry- Pogoń wygrywając to zbliża się na cztery punkty, przegrywając już się robi dziesięć. Kolejek coraz mniej. Kłopot chyba może mieć tutaj Czesław Michniewicz, bo kilku zawodników kluczowych rozjechało się na te zgrupowanie kadry. Czy tu mamy tutaj właśnie Serbii, czy mamy Chorwacji, czy mamy Czech, także i tutaj i Polski. Także tutaj może być ten kłopot, tak, że po tych dwóch tygodniach można było w klubie lepiej przepracować ten okres, wykorzystać i być bardziej jeszcze zgranym, a tak to praktycznie nie miałeś tych zawodników i liczysz na to, że nikomu nic się nie stało i ta forma gdzieś tam przez ten, te treningi nie można, bo praktycznie gra co trzy dni, to tych treningów też nie było za wiele, że gdzieś nie uleciała.
Zobaczymy, jak to się potoczy jutro, bo ten mecz w sobotę przy Łazienkowskiej o godzinie siedemnastej trzydzieści. Hit kolejki dwudziestej trzeciej kolejki Legia Warszawa kontra Pogoń Szczecin, lider kontra wicelider. Na pewno będziemy informować, śledzić to w naszych serwisach informa- informacyjnych. A w dzisiejszym magazynie sportowym to, to wszystko. Tomasz Sokołowski, wielkie dzięki, Tomku.
I chyba zdrowych, wesołych, radosnych w tym czasie świąt, tak życzymy dla wszystkich słuchaczy.
Zdecydowanie. Arkadiusz Błaszczyk, polecamy się za tydzień o stałej porze. Dobrego weekendu i zdrowych, spokojnych świąt.
Sponsorem audycji jest P K N Orlen.